Sceny z vloga zostały nagrane półtora miesiąca temu. To, co zobaczycie, jest powrotem do tamtych emocji. Tego samego dnia, osiem godzin wcześniej. Elo, elo, sześć, trzy, zero. W sensie, że szósta trzydzieści.
Mmm, dobra.
My już za sekundę jedziemy do A T M-u, gdzie będą nagrania Dance, Dance, Dance. Oczywiście jesteśmy trochę spóźnieni, ale nie o tym mowa. Będziemy tańczyć e, I'm so excited, czyli w tłumaczeniu na polski o, ale jestem podekscytowany. Oraz Gwen Stefani Rich Girl, czyli bogata dziewczyna. Pamela w skrócie będzie po prostu piratką i będzie łoić ludzi na hajs. Swoją drogą pewnie zwróciliście uwagę na lampy, które mamy. No, zgadza się, zrobiliśmy sobie w domu taki mini kurnik. <laughs> Chodź, pokażę szybko sztuczkę. Szybko. Koral, siad. Pięknie leżeć.
Ona zrobiła w sercu moim product placement, ej.
Hej, cześć. Ty, Tomek, mogę być w zbliżeniach? To nie jest żaden product placement, nic.
Product placement, ej. Ej, ej.
Dostałeś czarne buty?
No, kocham czarne buty. Wow! Czarne buty są najlepsze, nie wiesz?
No i jesteśmy! Wow! Wow!
Dawaj hajs!
Może być karta?
Jasne, mamy terminal zbliżeniowy.
Na statku macie terminal? Tak. Pięknie wyglądasz. Jak się czujesz?
Czuję się jak piratka. Jedna próba ekskluzywna tylko dla widzów Fit Lovers.
I proszę. Co jest? Jest taki mega stres, bo raz wychodzi, raz nie wychodzi. I to przed samym wyjściem, do tego jeszcze dochodzi to. A my jeszcze wczoraj wieczorem zmieniliśmy Pameli choreografię i od tamtej pory nie tańczyła też z tancerzami ani na scenie, ani w ogóle. Więc to, co teraz zrobi to wyjście, to będzie jej pierwsze tak naprawdę wyjście z tym układem. Ale mi się ręce trzęsą.
Tam nawet jak zrobisz mniejsze plie, to w ogóle nie ma znaczenia.
Będzie dobrze.
Dziękuję, to ty uratowałeś ten układ.
Jesteś, jesteś najlepsza.
Chciałam się podać iść do domu, a teraz jest jakaś nadzieja. Nie wiem, czy będzie tak jak tu na zapleczu, jak mnie tam oślepią światła Jupiterów, ale postaram się strzelać wszystkich jak kaczki.
Będzie.
W grze takiej na Pegasusie.
Całowałbym cię już teraz, ale będę miał usta czerwone.
Nie. Pani mnie nawyzywa. Jak to zmarzysz, pani mnie zabije, naprawdę.
Czy wy widzieliście to? Mateusz ten, Mateusz, Janusz, Marek, Patryk. Jakie ty masz jeszcze imiona?
Mateusz, Patryk, Marek, Janusz.
Właśnie on. Wczoraj ćwiczył mnie, męczył mnie po nocach, żebym się nauczyła tego układu i naprawdę się poddałam.
dwudziesta trzecia dwadzieścia cztery. Na co wpadła ta inteligentna istota? <laughs> No co ty, gadaj, co wymyśliłaś, co wymyśliłaś dzień przed występem?
Nie wiem, czy to jest inteligentne, ale że muszę zmienić trzy części choreografii.
<laughs> Dlaczego?
Inaczej nie jestem w stanie oddać charakteru, bo ruchy są za trudne i widać na mojej twarzy tylko i wyłącznie skupienie, kiedy ja mam być piratką i rządzić statkiem,
Ale też widać sam opalacz, więc widać, że na tym statku jest mocne opalanie, no.
że słońce świeci.
<laughs> Wczoraj Pamela po, po próbach się poddała, tak jak wam mówiłem.
Ja się poddałam. Pierwszy raz w życiu. Powiedziałam, że to jest ten dzień, w którym się poddam, w którym nie dam już rady. Muszę mieć ten dzień w życiu. Nie, po prostu nie, nie jestem w stanie tego zatańczyć. Nie i nie. A Mateusz powiedział gówno. <laughs>
<laughs> Nie, nie, nie powiedziałem dosłownie gówno, powiedziałem gówno dasz radę.
I ćwiczył mnie, trenował, zmotywował i dzisiaj wyszłam i na koniec tego pana... Dzięki.
Proszę, właśnie na to, na to tylko czekałem, już nie wiedziałem, co mam ci powiedzieć, po prostu czekałem na to, dzięki.
Mamy drugie miejsce. Dziękujemy.
Proszę Państwa, rozpoczęły się nielegalne treningi wszystkich par. Po dwudziestej trzeciej zbierają się...
Nie, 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 ja nie ćwiczę, ćwiczy tylko Krzysiek.
Nie. Mamy go! Mamy nielegalne treningi!
Nielegalny trening! Nie!
Mamy go! Mamy nielegalne treningi!
Jezu, jak jestem tam garbaty. Ale widziałeś, to weszło.
Tak jest, tu, moje dzieciaki.
Jeszcze! Mocniej! Wytrzymaj! Oddychaj! Ostatni ruch i tak mocno. Hop. Teraz szybko biegnij na tą drabinę. Szybciej, szybciej, nie zdążycie, nie zdążycie! Nie! Nie! No dobra, niech będzie!
Nie, nie było źle, nie było źle, ale... Nie mogę teraz powiedzieć, bo patrzą na mnie i są blisko.
Więc ja uważam, porównując do e, pierwszej waszej choreografii, że ta była lepsza i ode mnie siedem i pół dla was.
Wow!
Jesteśmy u e, Pameli, u Mateusza.
Zapraszamy!
siedem i pół.
I drama, koniec. Nie ma buta.
Co?
Nie ma buta, straciłam buta.
If you wanna be my lover, lepiej zdejmij buta.
Pamela, co się stało?
Nie ma, nie ma buta. Trzeba tańczyć dalej.
Co, Koral? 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 Co, wszyscy poszli? A ty dokąd idziesz? Pamela. Jestem już... Jestem zerwaniem żartowałem, to tylko była gra aktorska. To tylko to było do programu. Serio, to chodzi o to, żeby w tą kolejną choreografię się wczuć.
Naciśnij subskrybuj, naciśnij dzwonek i bądź na bieżąco, bądź, bądź na bieżąco, ziomek.